To gra Legia, Przemysław Iwańczyk, kłaniam się i zapraszam na kolejny odcinek naszej audycji, której domagali się kibice.
Bogusław Leśnodorski, też się kłaniam. Witam Cię, Przemku.
Przemysław Iwańczyk, kłaniam się. Ja nie wiem, czy mam prawo w ogóle być moderatorem w tej roz...
Możesz pytać, o co chcesz.
No nie, ale ja nie, nie było mnie na czterech ostatnich meczach z różnych powodów, ja oglądałem tylko w telewizji, więc nie wiem, czy to jest wystarczający mandat, by, by, by spierać się, opowiadać.
Ale na trzech, na, na trzech ostatnich yy, drużyna nie wiedziała, że ci nie było. Ale na ostatnim już wiedziała. Widziałeś, jaki efekt?
Czyli mam nie przychodzić na mecze, tak?
No nie, to jest... Albo przynajmniej uprzedzać wcześniej.
Dobrze. Na meczu z Piastem też nie będę.
Przekażę.
Ale na ostatnim meczu już powinienem być. Uroczystość rodzinna, to mnie usprawiedliwia.
Tak jest.
Sezon motorowy rozpocząłeś.
Rozpocząłem, tak jest.
Jak, jak, jakie to jest wejście w sezon?
Jeszcze sobie nic nie zrobiłem, a było bardzo, było bardzo ślisko. Bardzo ślisko, ale mega reset. Ja jestem fanem e, motorów krosowych i super.
Czy piłkarze mają zapisane w kontraktach zakaz używania tego typu środków lokomocji?
E, no myślę, że nawet im to nie przyszło do głowy.
Czyli zdajecie się na ich rozsądek, nie musicie takich zapisów robić w kontraktach.
Zapisy w kontraktach może nie precyzują dokładnie, bo powiedzmy fantazja ludzka nie zna granic. Czyli nie precyzują dokładnie, czego, dokła- co, czego konkretnie lepiej unikać, ale e, precyzują, że pewne sporty czy powiedzmy rozrywki to trzeba sobie na nie poczekać do końca kariery.
Gdybyś dowiedział się, że któryś z twoich piłkarzy skoczył na bungee, co byś zrobił?
A bungee to akurat nie jest takie specjalnie niebezpiecznie.
No ryzykowne, tak czy owak. Może nie kontuzją, bo tam zero-jedynkowo raczej e, ryzyko się podejmuje.
No nie, no bungee to nie jest specjalnie ryzykowne. No nic bym nie powiedział, jakby skakali na bungee w jakimś sensownym miejscu. Ale no, są takie rzeczy jak, nie wiem, powiedzmy deskorolka, czy, czy motor crossowy, czy narty. No, mogę jeszcze takich sporo wymieniać, gdzie ryzyko dla zawodowego sportowca doznania urazu jest bardzo duże i na pewno jest, trzeba wytrzymać do końca kariery.
Zbliżają się kluczowe mecze decydujące o mistrzostwie Polski. Czujesz adrenalinę, która jest z tym związana, czy nie? Jesteś spokojny patrząc na grę drużyny, zwłaszcza po meczu z Cracovią, niezależnie od tego, jaką formę prezentuje Piast i to, że zagrał naprawdę bardzo dobre spotkanie z Lechią.
Ja od y, obozu na Malcie powiedzmy odzyskałem taki spokój wewnętrzny i zobaczyłem, jak wygląda ta drużyna i można powiedzieć, na co dzień jestem spokojny i taka chłodna kalkulacja jakby wskazuje na to, że nie jesteśmy bardzo zagrożeni, ale już zawsze w dniu meczu te emocje się bardzo udzielają i, i wtedy powiedzmy do, do dziewięćdziesiątej minuty przeżywam i jest inaczej. No teraz powiedzmy każdego dnia się zbliżamy do tego, do tego upragnionego celu, do, do mistrzostwa. Zostały dwa mecze do wygrania tak naprawdę. Jeśli byśmy wygrali kolejne dwa mecze, no to ten temat należy uznać za za zamknięty, ale to jest jeszcze bardzo mało, ale i bardzo dużo.
Jakoś nie do końca, nie tyle, że nie chce mi się wierzyć, co nie, nie wyczuwam sytuacji, w której, nie wiem, nie ponoszą cię nerwy albo wątpliwości po takim spotkaniu jak z Ruchem na przykład. Kiedy uznajesz to za odstępstwo od stałej tendencji, czy, czy jednak jest to powód do jakiegoś zmartwienia, że tak nie powinno być?
Każda drużyna i każdy sportowiec w przeciągu sezonu ma lepsze i gorsze momenty, więc z tym trzeba się po prostu pogodzić. Chodzi o to, żeby w tych gorszych momentach, powiedzmy w piłce nożnej, nie przegrywać albo, albo minimalnie wygrywać. No i rzeczywiście w tym roku to była najgorsza połowa, najgorsze czterdzieści pięć minut, jakie zagraliśmy w drugiej połowie z Ruchem Chorzów. Nie zapłaciliśmy za to tak wysokiej ceny, jak mogliśmy zapłacić, więc uważam, że to ważny punkt, który tam zdobyliśmy. No i tyle. Ja bardziej patrzę na, na wszystko to, co się dzieje od początku rundy, czyli zagraliśmy tam kilkanaście meczów, praktycznie jeden przegrany, wszystkie właściwie ważne wygraliśmy, kilka remisów, jakby jest okej. No, w każdej kolejce można powiedzieć zdobywamy przewagę, budujemy tą przewagę nad, nad grupą pościgową. W tym roku, w przeciwieństwie do zeszłego roku, praktycznie, pomimo że jest cztery kolejki do końca, jest siedem drużyn, które będą walczyły o te puchary, więc ta walka do końca będzie w każdym meczu przez dziewięćdziesiąt, <coughs> przez dziewięćdziesiąt minut na całego. No i tyle.
No, zastanawiające jest to, jak niewiele czasu potrzeba, by rozegrać jedną z najgorszych połów w całym sezonie, jedną z najlepszych, jeden z najlepszych meczów. Bo myślę, że ten z Cracovią można stawiać za, jako jeden z najlepszych.
Bardzo dużym aspektem jest aspekt, aspekt mentalny jest bardzo ważny i takiego dobrego wejścia w mecz. Myślę, że Ruch może zrobić jeszcze niespodzianki w tych czterech meczach do końca, ponieważ oni już będą grali bez żadnego obciążenia i będą tak, tak jest i to jest zupełnie inna, inna gra.
Z nich zeszło chyba po awansie do rundy mistrzowskiej.
My wtedy, a my w meczu z Ruchem w drugiej połowie wyszliśmy zapewnie, chcieliśmy przepchnąć powiedzmy to zwycięstwo jeden zero. Po dość dużej dominacji w pierwszej połowie pewnie sądziliśmy, że zdarzy się to samo. Oni grali dużo piłką i Jarek Malarz uratował remis. Takie mecze też się zdarzają.
No właśnie, bo jak...
Słyszałem, że jeden z zawodników po meczu z Ruchem usiadł bardzo zmartwiony i przy kolegach powiedział, że cholera, gramy tak jak Barcelona. To było po kilku meczach Barcelony również, gdzie w słabym stylu traciła punkty. No i tak się dobrze złożyło, że Barcelona ostatnie dwa mecze zagrała też dużo lepiej i my, my z Cracovią też zagraliśmy dużo lepiej. Pięć meczów do końca sezonu, wszystkie bardzo ważne. W międzyczasie jeszcze finał Pucharu Polski i tyle, ale tak jak mówię, w lidze dzisiaj sytuacja wygląda w ten sposób, że dwa wygra-, dwie wygrane w następnych dwóch meczach mogą to Mistrzostwo Polski zagwarantować.
Jeszcze zapytam cię o taką rzecz, pewnie jakieś kanony zarządzania grupą, zespołem, w tym wypadku myślę już nawet o drużynie tylko, no nie pozwolą ci powiedzieć do końca prawdy.
Przypuszczałbyś, że Arkadiusz Malarz, nie wiem, jeszcze kilka miesięcy temu może być bohaterem Legii, może być człowiekiem, który dołoży nawet nie cegiełkę, a cegłę do tego, żeby zespół był w dość komfortowej sytuacji przed kluczowymi meczami?
Ale my, to nie jest w ogóle kwestia przypuszczeń, my zupełnie świadomie od półtora roku widzieliśmy, że potrzebujemy y, mieć przynajmniej jednego bardzo doświadczonego bramkarza, najlepiej dwóch i takich, i takich, i takich, tak, i takich, którzy y, poza doświadczeniem są bardzo, powiedzmy, przewidywalni co do poziomu i stąd zarówno Arek, jak i Radek Cierzniak to jest jakby odpowiedź na potrzeby stabilizacji w bramce i pewnego rysu, który w Legii jest bardzo ważny, czyli gra nogami i spokój, którego Duszan w okresach wcześniejszych, ostatnich już jakby mniej gwarantował, plus jakby sztuka koncentracji i potrafienie odnalezienia się w jednej czy w dwóch sytuacji w meczu, bo jednak większość, większość czasu bramkarze w Legii stoją i czekają, oglądają rozwój wydarzeń na boisku i takich meczów jak druga połowa z Ruchem jest bardzo mało.
Ale przychodzi w charakterze zmiennika, prawda?
I również ten element koncentracji jest bardzo ważny, więc uważaliśmy, że zarówno Arek, przypomnę, że jak przychodził do Legii, był wybrany chyba najlepszym bramkarzem rundy. I to samo dotyczy Radka Cierzniaka. No oni pokazali, że są w stanie jakby dać tej drużynie tego, czego my potrzebujemy.
trzydzieści sześć i trzydzieści trzy lata, zdaje się, taka, taki, taki jest wiek obu tych bramkarzy. To skłania, skłania was do poszukiwań na kolejne sezony w perspektywie jakiejś?
I w najważniejszych momentach w sezonie to my akurat już nie szukamy bramkarzy, mamy kilku bardzo młodych i zdolnych chłopaków i tak naprawdę i Arek, i Radek, ich zadaniem będzie wprowadzenie tych młodych chłopaków do dużej piłki.
Rozumiem. Finał Pucharu Polski to jest już coś, czym żyjecie. Lech prze, przegrywając z Pogonią zero jeden stracił definitywnie nawet te matematyczne szanse na obronę tytułu. Właściwie trofeum poza Superpucharem, jakie zostało, to jest...
No nie, ale tych szans to już nie mieli dawno. No, myślę, że do końca będą grali o te puchary w lidze i
Ale kalkuluję twoim zdaniem zespół poznański, już nie rozgraniczając na, trener, na trenera, żeby no, całą siłę położyć na, na ten finał drugiego maja?
no, jeśli tak robi, to wydaje mi się, że to jest duży błąd, ponieważ jeden mecz i szczególnie finałowy różnie się może ułożyć. Już abstrahuję od tego, że w ostatnim czasie jednak te ostatnie mecze myśmy wygrywali, powiedzmy, jest, szczerze, jesteśmy faworytem. Nie mówię, czy to jest sześćdziesiąt procent, czy pięćdziesiąt jeden, czy osiemdziesiąt, to już jakby nie ma znaczenia, ale prawdopodobieństwo, że my wygramy, jest trochę większe, ale z, chociażby z takiego powodu, że to jest oddanie e, się w ręce szczęścia. No, w jednym meczu mogą się różne rzeczy zdarzyć, tak? I, i byłoby błędem, bo oni mają całkiem realne szanse na to, żeby awansować i e, do tych pucharów z ligi.
Ja teraz posłużę się Twitterem, bo też bywam wciągany w...
Podejrzewam w ogóle, że wygrana z Lechią zapewni im już tak naprawdę, że znowu w ich rękach będzie, czy nogach te puchary będą od nich zależały.
Przejdę do, do Twittera, bo też często kibice mnie angażują w swoje dyskusje. Dzisiaj padł tweet: Mateusz Mak w Ekstraklasie pięćdziesiąt trzy mecze, jedenaście goli. Michał Masłowski pięćdziesiąt pięć meczów, dziesięć goli. Ondrej Duda sześćdziesiąt pięć meczów, dziesięć goli.
Mhm.
No i tutaj dostałem dedykację od Twitterowicza, który ma nick L. Berg nie wracaj, specjalnie dla, dla mnie, czyli wielbiciela talentu Dudy, bo jestem wciąż wielbicielem jego talentu. Jak wy patrzycie na jego formę w ostatnich tygodniach?
Wydaje mi się, że również jest ten element koncentracji głowy bardzo istotny w tym, co się dzieje. On najlepszy mecz w ostatnim czasie to zagrał w kadrze, gdzie był z...
Ten drugi mecz.
i pierwszy, pierwszy szczególnie, no był najlepszy na boisku, lepszy od Hemzika nawet dużo, a w drugim również bardzo dobrze.
W pierwszym chyba w sześćdziesiątej czwartej minucie dopiero wchodził.
A nie, to drugi, to drugi, e, to drugi, drugi. I no, ostatni mecz z Cracovią bardzo poprawnie, no to jest to, czego od niego wymagamy, bardzo czujnie w obronie, bez strat, regulował tempo gry, miał asystę, bardzo poprawnie.
Trener Czerczesow, no pewnie też wymieniacie się spostrzeżeniami, już wie, kto ma grać przy Borysiuku, jeśli nie jest to Jodłowiec.
Od tego jest trener, żeby wiedzieć.
No nie, ale jaka była jego refleksja po ostatnich meczach, gdzie, no, gdzie ostatnio Duda zagrał, tak, a wcześniej Guilherme?
I gra się tak, jak pozwala przeciwnik i mecz jest meczowi nierówny, chociażby druga połowa z Ruchem Chorzów i, i mecz z Cracovią, który się inaczej ułożył. Pewnie z Ruchem, gdyby Aleks Prijović strzelił tą bramkę po swojej pierwszej sytuacji, ten mecz również by inaczej wyglądał. No gra w Legii to jest zupełnie co innego niż w żadnym, niż w każdym innym klubie. Jak poziom presji i oczekiwań jest bardzo duży, więc to jest dzisiaj głównie to jest element mentalny, który i dyspozycja dnia, która jakby robi te różnice, a nie kto z kim gra. Ci chłopaki się już na tyle dobrze znają, że wiedzą dokładnie, czego można od siebie oczekiwań, ale oczekiwać, ale oczywiście jest tak, że inaczej się gra w parze z Tomkiem Jodłowcem, inaczej z Guilherme, a inaczej jeszcze z kimś innym, ale to nie znaczy, że gorzej, że to jest zupełnie inny, inaczej ta gra wygląda i taktyka również jest wtedy inna całej drużyny.
Ja wró- będę trochę skakał z tematu na temat. Przypomniał mi się wywiad Michała Kołodziejczyka z Mirosławem Radowiczem w ostatnim czasie. Co miał na myśli Radowicz, mówiąc, że gdyby porozumiewał się w trakcie, w sprawie kontraktu tylko z tobą, byłoby okej i pewnie byłby w Legii, ale sytuacja zmieniała się co pół godziny, zdaje się, tam taka fraza padła, albo kilka razy dziennie, no już nie pamiętam w tej chwili.
Nie wiem, co miał dokładnie na myśli. Rozmawiam.
A czytałeś ten wywiad?
Nie. Nie, nie wiem, co miał dokładnie na myśli. E, oczywiście ja z nim byłem w kontakcie, jestem dalej jakoś tam, teraz może trochę rzadziej. E, lubię go bardzo i mu kibicuję. I może miał na myśli to, że gdyby powiedzmy dusza kibica, czy wygrywały emocje, a nie rozsądek, to tak by było. A, a, ale ta sytuacja wydaje mi się, że dzisiaj już chyba nawet Rado ocenia to, że dla wszystkich e, Na tamten moment to było optymalne rozwiązanie.
Dobrze, to
Gra, strzela bramki, ma asysty. Nie wiem, w jakiej jest formie, sam jestem ciekaw fizycznej, czy jest w stanie ten reżim utrzymać. Życzę mu jak najlepiej.
e, znowu pytanie kibica. Ja nie czytałem tych pytań, bo teraz otwieram wiadomości prywatne z Twittera. Krzysztof Jańczak pyta, oj, to elaborat jest. Kolejne pytanie do prezesa lub scoutingu Legii. Co ze skrzydłowymi? Tak naprawdę jest ich obecnie tylko dwóch, Kucharczyk i Aleksandrow. Obaj są w kiepskiej formie i na walkę o Ligę Mistrzów to za mało u nich jakości. Do tego już słychać o zainteresowaniu Lipskim, świetny gracz, ale przecież mamy na tej pozycji zatrzęsienie. Duda, Guilherme, Masłowski, Hamalainen, Prijović.
Nie, dobra, to okej, nie, nie, inter, nie, tak.
Ale dokończę tylko. Przesuwanie tych graczy na skrzydła szkodzi im i drużynie. Najlepszym przykładem jest Duda. Dopóki będzie grywał na skrzydle, nie będzie tym samym graczem, co był w duecie z Radowiczem. Co z prawą obroną? Nie widzę szans na zatrzymanie Jędrzejczyka, a ani Broś, ani Bereszyński Ligi Mistrzów nam nie gwarantują.
No to od końca. Łukasz Broś i Bartek Bereszyński są w stanie zagrać na bardzo wysokim poziomie i wydaje mi się, że pobyt Artura nawet y, y, jakkolwiek by nie był długi, to jeszcze się okaże, więc nie, nie, nie przesądzałbym tego teraz, ale jednemu i drugiemu dużo dał, bo to jest, to zobaczyli jakby czego, czego od nich oczekujemy. I każdy z nich oczywiście ma inną charakterystykę, ale jest w stanie zagrać na tak bardzo wysokim poziomie. Jeśli chodzi o skrzydłowych i w ogóle piłkarzy, którzy mogliby wzmocnić pierwszą drużynę, no to w każdym okienku jest tak, że jedni piłkarze odchodzą, inni przychodzą i my staramy się robić tak, żeby ta drużyna była co roku mocniejsza. Nie zawsze to jest z miesiąca na miesiąc, musimy patrzeć z dużo dłuższej perspektywy. I również pozycja skrzydłowego to jest taka pozycja, gdzie szukamy zawodników i niewykluczone, że się taki pojawi.
Dobrze, to kolejne pytanie kibica.
Dobra.
Pytanie o rezerwy Legii. No, ciekawe. Dlaczego Legia nie postawiła na awans rezerw do drugiej ligi? Wielu zawodników zostało wypożyczonych do zespołów pierwszej i drugiej ligi, a tymczasem rezerwy kolejny raz tracą szansę na awans. A przecież awans byłby z korzyścią dla kolejnych młodych zawodników, jak i zawodników pierwszej drużyny wracających do formy i rytmu meczowego. Kolejne pytanie dotyczące rezerw. Czy klub prowadzi jakieś działania w P Z P N w celu umożliwienia awansu drugiej drużyny na poziom pierwszej ligi?
No więc y, moje zdanie jest dzisiaj takie, że to jest bardzo trudny temat i w tym całym y, bardzo, powiedzmy, pomijany i niesłusznie w całym, powiedzmy, zamieszaniu i w całym temacie szkolenia w Polsce, bo dzisiaj tak naprawdę te rezerwy sensownie prowadzone to powinna w tych większych klubach szczególnie to powinna być kuźnia i miejsce, gdzie, gdzie te nasze największe polskie talenty przechodzą z piłki juniorskiej do piłki seniorskiej.
Czyli kasus hiszpański.
Tak? Dla jednego to będzie, nie wiem, runda, dla innego powiedzmy dwa sezony. Tym niemniej to jest, ten, to jest to miejsce, gdzie można przejść stosunkowo najbezpieczniej i najsensowniej tą transformację z juniora do seniora.
A gra w trzeciej lidze to jest katastrofa. Naprawdę jest to bardzo, bardzo trudna. Abstrahuję od sędziów, to już to sędziowanie jest kompletne dno, do stanu boisk i przeciwników, których się ma, gdzie zazwyczaj są to trzydziestolatkowie albo z okładem, z dużym doświadczeniem piłkarskim i gabarytowo powiedzmy dwa, dwa razy więksi niż chłopaki, z którymi grają. No i bardzo trudny sezon. No, w przyszłym sezonie no, ta liga trzecia będzie wyglądała trochę inaczej, ponieważ będzie scentralizowana. Mamy nadzieję, że i poziom będzie wyższy piłkarsko, ponieważ fizycznie to jest bardzo ciężka liga i zarówno będą lepsze boiska. I w przyszłym sezonie, zależnie od tego, jak to będzie wyglądało, to, to pomyślimy, czy warto się przykładać do tego, żeby awansować do drugiej ligi. Choć nawet w tym sezonie będziemy grali do końca, nie wykluczamy, że taka sytuacja będzie miała miejsce. To więc chciałbym...
Tam Sokół Aleksandrów zdaje się jest na czele z przewagą.
Tak jest, tak jest, ale za wcześnie uważam, żeby skreślać tą drużynę, pomimo tego, że jest bardzo młoda i jest tam bardzo dużo roszad, gra bardzo dobry sezon i mam nadzieję, że najlepsze mecze przed nimi. No tyle w temacie trzeciej ligi. Wielu naszych chłopaków gra.
Jaką refleksją się podzielę, bo oglądałem z bliska, naprawdę bliska, czyli z poziomu linii bocznej boiska, mecz Ursusa Warszawa z Wartą Działoszyn. I momentami zastanawiałem się, czy w Ekstraklasie, no bo meczów z Ekstraklasy siłą rzeczy nie ogląda się tak blisko, czy tam też jest taka łupanka, czyli krótko mówiąc niekalkulujący zawodnicy, którzy idą na...
Nie no, jest bardzo niebezpiecznie.
No, chodzi mi tak, ale ja mówię tego nie, żeby wykpić, tylko żeby z troską o, o zdrowie piłkarzy. Ci, ci bardziej techniczni naprawdę mają niewielkie szanse.
No i sędziowanie jest katastrofalne, to znaczy ja mogę, tak jak nigdy tego nie mówię, w Ekstraklasie to mogę śmiało powiedzieć, że gdyby w trzeciej lidze był poziom czy tam sędziowania w Ekstraklasie, to dzisiaj byśmy byli liderem z bardzo dużym okładem.
Tego, tego nie potrafię powiedzieć.
W ogóle nie, nie podlega to żadnej dyskusji w tej trzeciej lidze.
Dobrze, mam ostatnie pytanie też od kibica. E, pan Radosław, zdaje się. E, czy będziemy regularnie, jeśli chodzi o audycję TOK gra Legia?
Postaramy się regularnie, czyli raz na tydzień.
No, no tydzień, no chociaż teraz w takim rytmie Liga Gna i Puchar Polski.
No to może umówmy się na trzeciego maja. To będzie tak, po, po Pucharze Polski.
Po meczu.
Będziesz?
Niezależnie od wyniku.
Niezależnie od wyniku.
Dobrze, to przed Pucharem Polski już nie.
No możemy, ja będę w Warszawie, jakbyś chciał, to i będę miał chwilę czasu, to możemy pierwszego.
No dobra, to, to, to w sobotę.
To w sobotę.
To w sobotę. Jesteśmy umówieni i obiecujemy poprawę. Dziękuję, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.